Max Verstappen może mieć przypał z bagietami. Może widzieliście w ostatnim czasie filmik, jak latał Astonem Martinem Valkyrią, który z jego kolegów na Instagramie to wrzucił, jak, jak latał z nim po pod liceum gdzieś tam z dość wysokimi prędkościami. Podobno chyba latał z, na, z prędkością około stu dwudziestu mil, gdzie było limit do dziewięćdziesięciu, to nie jest, to nie jest istotne. W każdym razie lokalna policja nicejska, czyli francuska, zainteresowała się tą sytuacją, tym filmikiem i okazuje się, że chyba podejmą jakieś działania. Max, no jak to się mówi, albo dostanie sto złotych grzywny, albo dwadzieścia pięć lat yy, pozbawienia wolności, a tak, a tak dokładniej, a tak będąc yy, dokładniejszym, to na razie jest to po prostu taka wstępna notka. Nie wiemy, czy Max Verstappen faktycznie ma jakieś, może mieć jakiś przypał, czy będzie to jakaś właśnie jakaś, jakiś areszt, czy jakaś, jakiś mandat. Prawdopodobnie skończy się na jakiejś wyższej, niższej grzywnej, jak to, jak to woli, jak to tam ma jaką perspektywę. W każdym razie to jest bardzo ciekawa sytuacja, bo chyba dawno nie mieliśmy kierowcy F jeden z takimi problemami. Pamiętam trzynaście lat temu Lewis Hamilton, po, kręcąc bączki w Sydney przy okazji Grand Prix Australii, dostał dość spory mandat. Jenson Button dwadzieścia lat temu też dostał spory mandat, lecąc służbową B M ką. Co ciekawe, Button potem w swojej książce pisał, że, że gdyby poszedłby z tym mandatem do ten, do, do ten, do B M W, to by jeszcze zrobił z tego nawet reklamę. W każdym razie Max Verstappen może mieć jakiś przypał większy, mniejszy. Na razie są to takie dość szczątkowe informacje. Czy będzie on pierwszym mistrzem świata zdobywający tytuły z zakratek? No, aż tak daleko bym nie szedł. W każdym razie, no może być bardzo, bardzo śmieszna i kuriozalna sytuacja. No może niekoniecznie śmieszna dla niego, ale raczej na odsiadce się, no nie powinno do siatki dojść.